Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym odcineczku pokażę Wam, jak prawidłowo założyć akwarium. Jak widać, jak zauważyliście, filmik będzie dosyć długi. Jestem niestety zmuszony do restartu tego zbiornika, ponieważ podłoga, na której stoi szafka z akwarium, dłużej już nie wytrzyma i zaczęła pękać. Wiem, że ta sytuacja zdarza się bardzo rzadko, lecz zbiornik jest, jestem zmuszony postawić w zupełnie innym miejscu. A przeniesienie go razem z całym żwirem, którego jest dosyć dużo, oraz tą ilością wody jest po prostu niemożliwy. Także zapraszam do... W tym miejscu przygotowałem wiaderka, w których umieszczę ryby oraz rośliny. Pamiętajmy o tym, aby zachować jak najwięcej wody ze zdrowego zbiornika, jeśli restart jest właśnie z takiej przyczyny. Nie usuwajmy. Wodę należy usunąć jedynie, jedynie wtedy, gdy restartem zbiornika jest jakaś choroba, plaga lub inwazja glonów. Woda, którą używamy do przechowywania ryb oraz roślin podczas restartu, musi być użyta z akwarium, aby, aby ryby nie dostały szoku oraz czuły się pewniej. Pamiętajmy także o tym, aby zbiornik, w którym będą przebywały ryby, był jak najbardziej ciemny, najlepiej czarny. W moim przypadku jest to ciemna zieleń. Chodzi o to, aby ryby czuły się po prostu bezpiecznie, a jasny zbiornik może stanowić dla nich nadmierną ilość stresu. W akwarium, znaczy w zbiorniku, w którym będą przebywały ryby, należy umieścić także kryjówki, w których ryby denne będą mogły się schować i zmniejszy to ich stres. Pamiętajmy, aby na każdą rybę denną umieścić odpowiednią ilość kryjówek z akwarium. Mam na myśli na przykład kokosy i skałki. Oczywiście z, z takiego powodu, jak w moim przypadku, tych wszystkich dekoracji nie myjemy. Wiadro na ryby także powinno być także wyposażone w brzęczyk lub mały filtr, aby ryby miały powietrze. Do wcześniej przygotowanego zbiornika na rośliny wyjmujemy wszystkie rośliny z naszego zbiornika, z wyjątkiem tych, które znajdują się na korzeniach lub skałach. Robimy to tak, aby wzburzyć jak najmniej, jak najmniejszą ilość osadu z ziemi. Teraz czas na rośliny znajdujące się na skałkach, korzeniach oraz innych dekoracjach. Elementy te wyjmujemy z całym, z całą dekoracją, na której znajdują się, oczywiście bardzo delikatnie, oraz umieszczamy w wiaderku z wodą w taki sposób, aby pokryć wszystkie znajdujące się rośliny.
Wyciągając rośliny z mocno rozwiniętym systemem korzeniowym, pamiętajmy o tym, że w korzeniach, w korzeniach tych roślin mogą znajdować się ryby takie jak niektóre smokokształtne czy piskorki. Dlatego wyciągajmy je z bardzo dużą ostrożnością i w razie czego rybę wypuścimy z powrotem do zbiornika, aby się... Następnie wszystkie dekoracje, kamienie i korzenie wyciągamy na wcześniej przygotowaną szmatę. Oczywiście nie będziemy ich myć, lecz to powiemy w następnym filmiku. Pamiętajmy także, że w niektórych korzeniach oraz kokosach mogą kryć się glonojady czy sumy. Pamiętajmy o tym, aby sprawdzić wszystkie dziury w naszych dekoracjach. Jeszcze w międzyczasie powiem, że zakładanie zbiornika pokażę Wam w stu procentach. Nie tak jak to rozkładanie się, tak to ujmę, czyli klatkowo. Pamiętajmy także, że restartu zbiornika nie robimy wtedy, kiedy nam się podoba, czyli jeśli chcemy zmienić aranżację. Robimy to tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jest potrzeba. Ja niestety musiałem, ponieważ, tak jak wcześniej wspomniałem, dla dobra mnie oraz ryb. Restart zmuszony, ponieważ podłoga, tak jak już wspomniałem, zaczęła pękać, a szafka przestała yy, spełniać swoje wymagania, że tak to ujmę. Przepraszam, że filmiki pokazują z takiej różnej perspektywy. Mam nadzieję, że się to Wam spodoba. Gdy wszystkie dekoracje, rośliny oraz korzenie zostały wyciągnięte ze zbiornika, pora na wyciągnięcie ryb do wcześniej przygotowanego pojemnika. Tutaj mamy rośliny znajdujące się w trzech pojemnikach oraz dekoracje.
Ryby wyławiamy z, z bardzo dużą ostrożnością, ponieważ wiele z nich, takie jak sumy, glonojady czy kirysy oraz bocje, mają kolce oraz ostre zakończenia płetw, które mogą się wbić w siatkę, więc lepiej wyłowić je innym naczyniem. Ryby umieszczamy wcześniej w przygotowanym naczyniu lub innym zbiorniku. W moim przypadku klatki oraz mieczyki znalazły się w akwarium sto dwadzieścia trzy litry, rasbory i kirysy w dwieście czterdzieści. Jeśli mają problem ze schwytaniem jakichś ryb, w moim przypadku są to czarne neony, sumy, bocja, jedna z, właśnie z bocji oraz kosiarki. Spuszczamy jeszcze więcej wody i wtedy wyłowienie ryb nie będzie stanowić. I jeśli mieszkacie w domu prywatnym, wodę ze zbiornika możecie wypompować w taki właśnie sposób, podłączając węża ogrodowego oraz prowadząc go za okno i podlewając tym roślinki, które na pewno się z tego ucieszą. Jeśli w zbiorniku zostały jakieś ryby, zostawiamy troszkę wody, około tyle. Po czym w międzyczasie, gdy spuszczamy wodę, odłączamy wszelkiego rodzaju sprzęt, jakim są filtry oraz grzałka. Oraz gdy poziom wody zniżył się do takiej około ilości, wyławiamy pozostałe w zbiorniku ryby. Gdy wyłowimy wszystkie ryby i przełożymy je do specjalnego zbiornika, uruchamiamy im brzęczyk lub mały filtr i zakrywamy je jakąś dyktą, najlepiej koloru czarnego, aby nasze ryby się nie stresowały i kot im nic nie zrobił. Jeśli chodzi o ślimaki świderki, które znajdują się w podłożu, bez obawy możemy wyjąć je razem ze żwirkiem, <clears throat> ponieważ y, płukanie letnią wodą y, nie zrobi im krzywdy, a wybieranie ich y, z podłoża zajęłoby nam zbyt długo czasu. Więc bez obawy może, możecie wyjmować je y, tym podbierakiem razem. Następnie po wyciągnięciu żwiru resztę wody odsysamy wężem. W międzyczasie zabrałem się także do czyszczenia filtra, w którym znajdował się keramzyt, dwa rodzaje żwirku, który jest do, który dobrze filtruje wszystkie odpadki, oraz tak zwany węgiel aktywny, który znajduje się pod tą warstwą. Pokażę także, jak wyglądają te wszystkie pojemniki po czyszczeniu oraz po zamontowaniu.
Po wyjęciu żwiru oraz <clears throat> całej zawartości wody przyszedł czas na lekkie umycie zbiornika. Należy pamiętać o tym, że do oczyszczenia akwarium nie, nie wolno używać żadnego rodzaju de- detergentów, odświeżaczy, płynów i tego typu rzeczy, które mogą w przyszłości zaszkodzić mieszkańcom faunie i florze. Do mycia akwarium używamy tylko i wyłącznie czystej wody oraz soli, która doskonale usuwa wszystkie zbędne, że tak to ujmę, ten tłuszcz cały, śluz, który znajduje się na szybach. Także myjemy tylko i wyłącznie wodą. Akwarium zostało wyczyszczone oraz przeniesione w nowe miejsce. Może nie widać, ponieważ odcień ścian jest podobny, lecz kto zauważy, kto uważnie obserwuje, ten na pewno dostrzeże różnicę. Teraz można przejść do czyszczenia żwiru oraz wkładania. Filtr został, jak widać, oczyszczony przy lekkiej pomocy kota, który jak widać tutaj także sobie siedzi. Tak jak już wcześniej wspomniałem, keramzyt, dwa rodzaje żwiru, to jest takie grube kamyki, piasek koralowy, tutaj mamy węgiel aktywny. Jeszcze raz to wszystko powiem, jak będę podsumowywał restart. Tak samo filterek został wyczyszczony oraz rury. Do zbiornika wsypujemy żwirek. Z tyłu postanowiłem użyć tego samego, który był, lecz najpierw wybieramy większe oraz bardziej zaostrzone kamyki, aby ryby denne oraz pielęgnice mogły swobodnie kopać w podłożu, nie raniąc się. Po wysypaniu żwirkiem, jak widać, umieściłem takie dziwne coś. Pewnie zapytacie, co to. Jest to nietoksyczna, wprawdzie z plastiku, ale od, postanowiłem odgrodzić tym dwa gatunki żwirku. Tu jest ta mieszanka, tutaj wysypię czarnym żwirkiem. Jest to nietoksyczne, nie będzie tego w ogóle widać, a pozwoli mi to odgrodzić dwa gatunki żwirku od siebie i zapobiegnie to zsypywaniu się jednego w drugi. Oba rodzaje podłoża zostały umieszczone w zbiorniku. Następnym krokiem będzie ułożenie dekoracji oraz sadzenie roślin, lecz opowiem co nieco o podłożu. Z przodu zastosowałem czarny żwir, A z tyłu mieszankę około ośmiu gatunków żwiru wraz z piaskiem czarnym oraz zwykłym. Wy w swoich zbiornikach możecie użyć wszelkiego rodzaju podłoża, byleby nie była to, byle nie, byleby nie było to plastikowy, kolorowy żwirek, ponieważ nie jest to naturalne podłoże. Takie mieszanki jak u mnie sprawdzają się bardzo ciekawie. Jedynym minusem jest to, że nie wygląda to za ciekawie na połączeniu, więc ja zastosuję w tych miejscach, posadzę rośliny oraz umieszczę korzenie, które to zamaskują. Wtedy będzie to wyglądało jeszcze ciekawiej. Także zapraszam. Dekorowanie oraz sadzenie prawdopodobnie po... Do dekoracji naszego zbiornika powinni nam, powinny nam posłużyć jedynie naturalne elementy, jakimi są korzenie, łupiny orzechów kokosowych, czy też niektóre rodzaje skałek. Nie powinniśmy używać <laughs> ceramicznych ozdób, zameczków, ponieważ tego w naturze, w naturalnym środowisku ryb nie ma. Pamiętajmy o urządzeniu zbiornika tak, aby ryby czuły się w nim dobrze, ponieważ to w końcu one będą w nim żyły, a nie my. Postarajmy się pogodzić to tak, aby podobało się to nam i nam, i naszym podopiecznym. Pamiętajmy o tym, aby przynajmniej na jedną rybę denną, jaką jest na przykład bocja, zbrojnik czy sum, przypadały co najmniej trzy kryjówki. Łatwo je uformować na przykład z, orzech, z łupin orzechów kokosowych, wyłupując takie właśnie dziuple dla nich, czy po prostu ciekawie formując. Ciekawe kryjówki także można stworzyć charakterystycznie układając korzenie lub gotowe dziuple także jest na przykład tutaj idealna kryjówka na przykład dla, o, nie wiem czy to będzie widać, dla cierniaczków Myressa czy małej bocji. Także do, zapraszam do oglądania, jak będę aranżował mój zbiornik. Wcześniej już zaplanowałem. Do dyspozycji mam sześć korzeni, w tym dwa Red Moor. Tutaj widać pięć z nich. Tutaj jest ten szósty, lecz na nim znajdują się mikrozoria, anubiasy oraz gałęzatki. Do dyspozycji też mam kilka łupin orzechów kokosowych oraz kilka kamieni. Nie stosuję w moim zbiorniku kamieni, ponieważ w planach ma być to biotop Amazonii. A jak wiadomo, w tym rejonie za kamieniami yy, Zaczynamy sadzenie roślinek. Pierwszą z nich będzie Microsorium pteropus. Sadzenie tej roślinki jest bardzo proste. Wcześniej są to wszystkie pędy tej roślinki. Po prostu są to pędy, które uzyskałem z po prostu odrostów z mojego dużego mikrozorium. Jeśli mamy miejsce na korzeniu w postaci takich dziurek, wystarczy po prostu umieszczać sadzonki mikrozorium w tych dziurkach. Jeśli nie mamy, przywiązujemy nitką. Ja, ja akurat mam do dyspozycji takie, że dziurki i umieszczam to stabilnie w tych dziurkach, aby w przyszłości mm, mikrozorium nam nie wypłynęło. Kolejną roślinką, jaką posadzimy, będzie anubias. Sadzenie anubiasa nie powinno sprawiać żadnych problemów. W moim przypadku wystarczy powtykać sadzonki anubiasa na korzeń oraz uformować korzonki w taki sposób, aby mogły się swobodnie uczepić. Podobnie jak z mikrozorium, jeśli nie mamy takiej, takiej dyspozycji, czyli nie możemy przyczepić korzeni, po prostu musimy przywiązać je nitką lub żyłką. Rośliny, takie jak ta kryptokoryna, sadzimy bezpośrednio w podłoże za pomocą pęsety. Zagrzebujemy dokładnie korzenie oraz przysypujemy roślinę. Podobnie czynimy z kabombą, rotalą czy innymi kryptokorynami. Rośliny wielkości tej kryptokoryny falistej przycinamy oraz sadzimy za pomocą ręki w podłożu, mniejsze pędy natomiast sadzimy pęsetą. Podczas sadzenia należy także spryskiwać rośliny wodą, aby nie wyschły właśnie w taki sposób. Można użyć do tego zwykłego zraszacza do roślin.
bo w innym wypadku rośliny nam po prostu uschną. Po obsadzeniu naszego zbiornika roślinami zalewamy resztę wodą. Po, po zalaniu zbiornika wodą montujemy sprzęt taki jak filtr. W moim przypadku jest to filtr marki Crystal, Crystal Profil oraz grzałeczka. Montując rurę od filtra pamiętajmy o tym, aby deszczownia była skierowana w taki sposób, aby wytwarzała bąbelki oraz tlen, natomiast zasysanie było w miejscu takim, aby nie było przetłumione przez rośliny oraz następował przepływ i obieg wody w naszym zbiorniku. Gdy zamontujemy sprzęt oraz oczyścimy powierzchnię lustro wody z odpadków oraz korzonków roślin, umieszczamy rośliny pływające. W moim przypadku będzie to pistia. Rośliny pływające polecam Wam przechowywać podczas restartu w pojemniku razem z rybami, ponieważ wkładając je razem z innymi roślinami będą po prostu Wam przeszkadzały, zawijały się w inne rośliny oraz będą po prostu irytujące podczas sadzenia. Należy pamiętać także, że przy założeniu nowego zbiornika im więcej łatwych w uprawie roślin, tym pewniejsze jest to, że nie będzie ataku glonów. W moim przypadku będzie to zbiornik roślinny, więc raczej takiego nie będzie, ponieważ ryby sobie z tym poradzą. Na restart, na początek takiego zbiornika polecam użycie na przykład rogatka, wgłębki, czy na przykład także takiej pistii. Po zalaniu akwarium wodą, podłączeniu oświetlenia, czas podać nawozy. Najlepiej podawać, podać, na początek podać nawozy dla roślin szybko rosnących, aby nasze szybko rosnące rośliny, takie jak rogatek czy kabomba, zdobyły szybsze przewagę nad glonami. Od razu podłączamy także C O dwa. W moim przypadku tego nie będzie, ze względu na rośliny, które są mało wymagające i, i ryby, które wytworzą wystarczającą ilość dwutlenku węgla.
Ostatnim krokiem po trzech tygodniach funkcjonowania zbiornika oraz po ustabilizowaniu się parametrów możemy wpuścić mieszkańców. Ryby wpuszczamy, ryby wpuszczamy przy zgaszonym oświetleniu, aby zmniejszyć stres. Ryby łapiemy za pomocą siatki, natomiast zbrojniki, bocje, kirysy czy sumy za pomocą naczynia, aby, aby nie zaczepiły się o siatkę, co powoduje zmniejszenie się, zwiększenie się stresu u naszych ryb, czego oczywiście nie chcemy. Ryby wpuszczamy bardzo delikatnie, aby mogły wypłynąć swobodnie z naszej siatki czy naczynia. Większe ryby typu skalary czy pielęgnice także odławiamy za pomocą naczynia, ponieważ w siatce mogłyby się uszkodzić ich delikatne płetwy. Po wpuszczeniu ryb oświetlenie nie zapadają przez najbliższe kilka godzin, a najlepiej przez cały dzień, aby ryby miały czas na oswojenie się oraz zaaklimatyzowanie się w danym zbiorniku. Nowo zakupione ryby natomiast umieszczamy w zbiorniku wraz z workiem i czekam, aż temperatura się ustabilizuje około piętnastu minut, po czym po kolejnych piętnastu minutach dolewamy troszkę wody z zbiornika, aby ryby oswoiły się z temperaturą, po czym znów po kolejnym piętnastu minutach ryby możemy wpuścić do akwarium, lecz musimy odlać wodę z transportu, ponieważ jest ona, nie wiadomo czy nie znajdą się w niej jakieś. Na koniec opowiem Wam co nieco o małej inteligencji sklepu zoologicznego, który sprzedał mi te rośliny. A mianowicie, ta kryptokoryna, jak widać, jest dosyć spora. Normalnie kosztowała ona trzydzieści coś złotych, lecz ja dostałem ją w gratisie do tych skalarów, które kupiłem, ponieważ sklep zoologiczny uznał, że jest to roślina zgnita, lecz jak wiemy, wygląd kryptokoryny, yy, kryptokoryny wyglądają tak naturalnie, czyli liście są ciemnobrunatne do bzowych. Oraz dostałem w gratisie także Echinodorusa, który ma lekko podcie-, podciemniałe liście, lecz po wsadzeniu do zbiornika na pewno się odnowi. Także według mnie z takich okazji także bardzo yy, radzę korzystać. Natomiast skalary, które no, normalnie kosztowały dwadzieścia jeden złotych, przez pomyłkę w kasie policzono mi je za cztery coś złotych. Więc ja wyszłem na to korzystnie, sklep na tym.
Tak prezentuje się akwarium po restarcie, po trzech tygodniach od założenia zbiornika. Efekt końcowy. Rośliny, jakie użyłem do tego akwarium, to Cryptocoryna becketti, czyli Cryptocoryna falista, Vallisneria gigantea, Microsorium pteropus, Anubias faunana, Pistia, Cryptocoryna tropica, Hygrophila difformis, Nurzaniec, Rotala rotundifolia, Hygrophila corymbosa, Kabomba, Gałęzatka, Mech jawajski, Sagittaria, Zwartek oraz kryptokoryna wąskolistna. Obsada zbiornika to sześć skalarów, w tym jeden dorosły, trzy bocje wspaniałe, dwie kosiarki, tylko tyle zostało z powodu labeo. Labeo zostało oddane do sklepu i wymienione na skalary. Jeden glonojad, dwa guraminy, dwa kiryśniki czarnoplame, cztery akary marońskie, dwa ciernioczki Myressa oraz trzy neony czarne. Dokupię osiem, ponieważ niektóre padły podczas restartu zbiornika. Także akwarium prezentuje się tak. Na koniec postanowiłem także dodać, postanowiłem sobie założyć <clears throat> taką sprzedaż internetową. Jak widać, do sprzedania mam rośliny z moich, z moich akwariów. Są to część sadzonek. Jeśli byście chcieli więcej informacji, napiszcie w komentarzach, zrobię osobny filmik na ten temat. Jak widać, do sprzedania jest <coughs> anubias wszelkiej wielkości. Są one zapakowane w specjalną Takie, taką obudowę, że tak to ujmę. W środku jest kamień czarny, którym można udekorować akwarium, trochę żwirku. Spięte jest to gumką. Mam tutaj głównie anubiasy faunana. Jest to, są to opcje średnie dla początkujących. Małe, średnie oraz wersja mega, czyli duże. Mam tutaj także troszkę, ale to niewiele. Tutaj wyjąłem, tam w, w swoich akwariach piwnicy mam więcej zwartek oraz moja słynna kryptokoryna, która się podobała kilku osobom. Pisały tam w komentarzach, jaka to roślinka. Kryptokoryna falista. Mam tutaj też parę sadzonek tego. Ceny do uzgodnienia. Są to ceny symboliczne, dwa trzy złote. Postanowiłem założyć taką sprzedaż internetową. Jeśli będzie ktoś zainteresowany, poszerzę także swoją sprzedaż o inne artykuły akwarystyczne typu kamienie, korzenie czy ryby. Na razie z ryb dostanie, nastaniam księżniczki Burundi, o których już kiedyś wspominałem, o których także mogę wspomnieć, jeśli byście chcieli, w następnym filmiku o, na temat tej sprzedaży. To jest taki dodatek. Mam nadzieję, że się to przyjmie. Jeśli chcecie, napiszcie w komentarzach. Jest możliwość także wysyłki. Pokażę Wam za chwilkę, jak to wygląda wszystko w akwarium. Te wszystkie sadzoneczki to moja hodowla. Także mam nadzieję, że się przyjmie. Mam także na stanie roślinki takie jak hygrofilia, polisperma, trochę wgłębki, gałęzatka czy inne roślinki tego typu. Do sprzedaży także będę miał sadzonki roślin ogrodowych takie jak cisy, bukszpan, pnącza czy inne skalniaki. Mam, mam nadzieję, że się to przyjmie. Jeśli chcecie, napiszcie w komentarzach. Napiszę kolejny, nakręcę kolejny filmik o tym. Przepraszam za tło, ponieważ kręcę to na moim ogrodzie. Także do zobaczenia.